Oczywiście, SimGolf robi wszystko. Produkujemy generalnie wszystkie elementy, które służą nam później do budowy symulatora. Przygotowujemy dla Ciebie kosztorys na podstawie wstępnego projektu, tak zwanego preliminary step, czyli od projektu do pierwszego uderzenia. To zależy tak naprawdę od Ciebie. Może być dokładnie tak jak z samochodami, czyli albo cena malucha, albo Maybacha S. To zależy od nas, co wybierzemy, jakie materiały użyjemy. Na pewno ułatwi nam drogę preliminary step, czyli projekt wstępny, do którego przygotowujemy kosztorys, a kosztorys przygotowujemy w konsultacji z Tobą. Do budowy symulatora nadaje się każde pomieszczenie. Dlatego mamy zupełnie inne rodzaje ekranów, do mniejszych pomieszczeń, do większych. Dlatego budujemy ramy specjalnie pod wymiary, pod projekty i jesteśmy w stanie wkleić się w każde pomieszczenie. Na przykład możemy użyć w garażu ekran motoryzowany, czyli możesz spuścić sobie ekran na czas gry, ale podnieść go, jak chcesz wjechać samochodem. Nasza historia symulatorowa dowodzi, że każdy projekt jest inny i budowaliśmy symulatory już w każdym miejscu. A mój własny mąż gra na lotnisku w klatce zewnętrznej. On trenuje, a ja latam.